Był synem Jony, pochodził z Betsaidy, a trudził się zwykłym połowem ryb. Został powołany, gdy był już człowiekiem dojrzałym, żonatym, a może nawet i wdowcem, gdyż Ewangelia wspomina tylko o jego teściowej, nie mówiąc nic o żonie czy dzieciach. Do Chrystusa przyprowadził go jego młodszy brat Andrzej. Wówczas to Jezus zmienił mu imię. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za Jezusem, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. I przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, rzekł: Ty jesteś Szymon, syn Jana. Ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Szymon może nie w pełni zdawał sobie jeszcze sprawę z tego, co czeka go przy boku Jezusa. Wychowany jednak w religii mojżeszowej, wiedział, że zmiana imienia uczyniona przez Jezusa to wyznaczenie nowej misji, nowego zadania. Od pierwszego momentu wezwania Szymon Piotr przylgnął do Jezusa. Towarzyszył mu w całej trzyletniej działalności. Uczestniczył w wydarzeniach, w których nawet nie wszyscy apostołowie brali udział. To właśnie jego wraz z Janem i Jakubem zabrał Chrystus na górę Tabor, gdzie objawił im swoją chwałę. Piotr uczestniczył również w cudzie wskrzeszenia córki Jaira oraz był najbliżej Jezusa w ogrodzie Getsemani. Nim jednak Szymon stał się skałą, musiał przebyć długą drogę, drogę pełną zakrętów, załamań, a także niewierności. Do pierwszego nieporozumienia pomiędzy Mistrzem a Piotrem doszło wówczas, gdy Chrystus zapowiedział oparcie na nim Kościoła, kiedy Jezus mówił o swojej męce i śmierci. Piotr wziął go na bok i począł robić mu wyrzuty. Panie, niech cię Bóg broni, nie przyjdzie nigdy to na ciebie. Lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra: Zejdź mi z oczu, szatanie, jesteś mi zawadą, bo nie myślisz na sposób Boży, lecz na ludzki. Potem były inne wydarzenia, takie jak Tabor, gdzie Piotr ujrzał chwałę Chrystusa, rozmnożenie chleba dla pięciu tysięcy, wskrzeszenie córki Jaira, wskrzeszenie Łazarza i przede wszystkim paschalna wieczerza, kiedy Piotr jeszcze raz próbował sprzeciwić się Chrystusowi. Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Nigdy nie będziesz mi nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Dopiero wtedy zgodził się Piotr przyjąć posługę z rąk Jezusa.
Gwałtowność Piotra raz jeszcze dała znać o sobie, kiedy pojmano Jezusa. Wtedy Szymon Piotr, mając przy sobie miecz, dobył go, uderzył sługę arcykapłana i odciął mu prawe ucho. I przyszła najczarniejsza noc w życiu Piotra, noc zdrady, kiedy trzykrotnie zaparł się swego mistrza. Mimo wcześniejszej przysięgi zabrakło mu odwagi, by przyznać się do Jezusa wobec zwykłej służącej. Wyparł się tego, z którym spędził trzy lata. Dopiero spojrzenie Jezusa obudziło w nim łzy skruchy i głębokiego żalu. Po nocy zdrady przyszedł dzień zmartwychwstania i dzień, w którym powtórzyło się wezwanie Mistrza. Znów było jezioro, znów napełnione po brzegi sieci i te same słowa: pójdź za mną.